Średnio około jedenastu centymetrów długości. Worek mięśni w kształcie ściętego stożka. Wielkość pięści. Pompa. Dwa przedsionki. Dwie komory. Cztery jednokierunkowe zawory. Wewnętrzny system sterowania. Wszystko. Tak proste, a tak ważne. Tak proste, a przecież zawodne. Bywa, że konstrukcyjnym błędem skazi się natura. Bywa, że czas i środowisko sypną piachem w ten precyzyjny mechanizm i pompa zawiedzie. Dla życia to oznaczało wyrok. Nie tak dawno, jeszcze bez możliwości apelacji. Nie tak dawno. Stosunkowo dawno poznaliśmy zgrubną budowę tej pompy. To było dużo, ale potrzebowaliśmy szczegółów. W wosku utrwaliliśmy serca tych, którym nie umieliśmy pomóc. Cięcie mikrotomu obróciło je w szeregi delikatnych plasterków. Tak powstawał komiks o zawiłościach sercowej anatomii. By zrozumieć całość, zanalizować należało tysiące obrazów. Bo pojąć działanie to znaczy poznać bez reszty strukturę. Komórki sercowego mięśnia, które potrafią poprzecznie komunikować się ze sobą. Zbiory włókien przewodzących impulsy wywołujące skurcz. Obraz dojrzewał. Stawało się jasne, gdzie można ingerować ostrzem skalpela, a których tkanek tknąć nie wolno pod żadnym pozorem. Rysowały się plany dróg dojścia do miejsc wymagających interwencji. Opadały wątpliwości i narastało przekonanie, że warto, że można, że trzeba i to koniecznie. I zaczął się czas chirurgów.
Remont kapitalny wymaga i czasu. Pacjent już śpi. Remont kapitalny wymaga zatrzymania maszyny, ale dwie trzy minuty braku akcji serca oznacza śmierć. Rozwiązaniem okazała się tu hipotermia. Temperatura ciała spada, procesy życiowe zwalniają. To daje już sześć do siedmiu minut na zabieg. Mało. Osiemnastomiesięczny chłopak cierpi na nieuleczalną wadę serca. Natura nie dała mu szans. W ścianie między komorami serca należy dokonać skomplikowanej ingerencji. Sześć minut to za mało. Serce trzeba zatrzymać na dłużej.
White news, please.
Obiegu krwi nie wolno. Więc rolę pompy przejmuje aparatura. Dwie pompy zastępujące pracę serca plus układ wzbogacający krew w tlen. Teraz serce może już stanąć na dłużej.
Put normal temperature.
Dziecięce ułomne serce jeszcze pracuje, choć już nie musi.
Two newts. Uh, give me twenty-five, please.
W tej operacji należy opróżnić je z krwi. Otworzyć ścianę mięśnia, by móc dotrzeć do samego wnętrza. Delikatny zabieg wymaga absolutnie unieruchomionego obiektu. Chemia i temperatura zrobią swoje.
You've got it. Uh, flush the coronary, Danny, now, please.
Flushing coronary. Wide open.
Już.
Okay, hold it. Stop.
Right.
Trickle.
Remont kapitalny wymaga wiedzy, czasu, specjalnego oprzyrządowania i oczywiście części zamiennych. Kształt wycinany z dakronowej tkaniny nie jest przypadkowy. Wewnątrz serca palce chirurga skręcą go i uformują dwie rury kierujące krew tam, gdzie biec powinna.
Now, we've got to get that inside the heart if you can believe it.
Tkanka zarośnie dodatek i wtopi go w naprawioną pompę na całe życie.
How many minutes cross clamp?
Thirteen.
Reduce the flow.
Trzynasta minuta operacji.
Tell me the
Usunięcie nadmiaru tkaniny, zszycie mięśnia, podłączenie naczyń, serce gotowe do akcji. Temperatura wzrasta. Zaczyna się nieskoordynowany ruch mięśnia. Zewnętrzne pobudzenie prądem. Ruszyło. Koniec. Będzie żył. Choć natura wydała na niego wyrok najwyższy. Bo to już nie te czasy, gdy nie było gdzie apelować.
Okay, thanks.
I tak zaczął się wiek chirurgów. Oczywiście w przypadku zabiegów na tym akurat organie, no bo przecież jest w środku, jest taki sam jak wszystkie inne. Może z tym tylko wyjątkiem, że jest siedliskiem wyższych uczuć, a może i duszy, ale umówmy się dla potrzeb dzisiejszego programu, że akurat tego aspektu nie będziemy poruszali. Zabiegi na sercu, chirurgia serca nie ma długiej historii. Może ze czterdzieści lat, a te poważne zabiegi może ze dwadzieścia. W każdym razie widać już dziś z tej krótkiej historii, że jakakolwiek zmiana tam w środku, zmiana, która powoduje, że ta pompa przestaje działać, no, możliwa jest do naprawienia. Czasem są to sytuacje bardzo proste. Powiedzmy, wiadomo, że jest to pompa z własnym wewnętrznym sterowaniem. Tam w środku są węzły wysyłające y, impulsy, które powodują w odpowiednim czasie skurcz przedsionków i skurcz komór. Serce pracuje. A jeśli ten system akurat zawiedzie, system nadajników, ewentualnie drogi wiodącej te impulsy, no wtedy, <laughs> wtedy można zastosować zewnętrzny generator wysyłający w czasie impulsy pobudzające skurcz najczęściej komór. Jedna elektroda to jest obudowa, drugą elektrodę wtyka się na zewnątrz. To wszystko zaszywa się w takim worku skórnym i poprzez żyłę dostaje się do komory tą akurat elektrodą. No i tutaj na sygnał elektryczny mięsień sercowy się kurczy w rytmie, który nadaje mu maszyna. Ot taka zasada Wolty.
I w tym momencie okazuje się, w tym momencie okazuje się, że tak naprawdę te wszystkie zabiegi, remonty kapitalne, pompy, którą nazywamy sercem, stały się de facto dopiero możliwe wtedy, kiedy wkroczyła inżynieria medyczna.
Dużo? Właściwie nie.
Ta prawdziwa, y, umożliwiająca nie to, o czym mówiłeś, tylko biologiczne naprawy, bo ich zasięg jest w gruncie rzeczy dość ograniczony, a jedną z tych, z tych właśnie rzeczy, które możliwa jest do naprawienia w przypadku braku sterowania, proste stosunkowo, tak by się mogło wydawać, urządzenie techniczne i działa. Proste, co nie znaczy prymitywne, dlatego że te dzisiejsze generatory, a właściwie stymulatory osiągnęły już niezwykłą komplikację, choćby ich rozmiary, trwałość, baterie litowe, które umożliwiają dwanaście lat pracy, kiedy do niedawna tylko rok czy dwa, spawanie wiązką promienia laserowego i tak dalej, i tak dalej. Niezwykła, skomplikowana technologia, może najbardziej nawet skomplikowana, jakie się stosuje we współczesnej technice.
cztery centymetry kwadratowe. Takie właśnie pole do popisu dano konstruktorom nowej generacji stymulatorów serca. Zmieścić się tu musi zdublowany oscylator kwarcowy na wypadek awarii jednego, odbiornik impulsów sterujących, szereg systemów bezpieczeństwa oraz układy sterowania impulsem. Upakować trzeba również baterię litowo-jodową o pojemności dwóch i pół amperogodzin. I dla ułatwienia dodajmy, że pracować musi ten drobiazg przez minimum piętnaście lat. Oczywiście cudów nie ma. To wszystko stało się możliwe dopiero po wkroczeniu technologii dużej skali integracji przy wykorzystaniu cienkowarstwowych układów hybrydowych i mikroprocesorów. I tak właśnie powstał stymulator o pojemności dwudziestu dwóch centymetrów sześciennych. Zamknięty w kapsule z czystego tytanu, metalu niezwykle odpornego na korozję i tolerowanego przez organizm. Zamknięcie jest tu również sztuką. Spawanie w otoczce gazów obojętnych z intensywnym chłodzeniem cennej zawartości to proces krytyczny. Tam w środku, oprócz elektroniki, pozostać może tylko czysty hel. Tym gazem sprawdza się bowiem szczelność obudowy. Najmniejszy wyciek mógłby stanowić zagrożenie. Hermetyczność to wymóg podstawowy. Nic prócz impulsów o napięciu pięć i dwie dziesiąte wolta nie może się wydostać z tego pudełka. I to impulsów wcale nie banalnych. Moduluje się ich częstość, czas trwania, amplitudę, okres narastania i odstęp pomiędzy kolejnymi impulsami. W tym pudełku zamknięta jest więc cała maszyna i mikroprocesor, który steruje jej działaniem. Do tego dochodzi kontakt ze światem zewnętrznym, odbiornik sygnałów sterujących, którymi zmienić można poszczególne parametry i nadajnik, którymi sprawdza się działanie stymulatora. Oto cztery centymetry kwadratowe na wagę złota, choć cena tu raczej nie gra roli.
Nie gra dlatego, że po prostu komputery są drogie, zwłaszcza te, które wszczepia się człowiekowi, bo stymulator jest de facto pierwszym mini komputerem, a właściwie mini mikroprocesorem, który został wszczepiony człowiekowi. Możliwości tego programowania z zewnątrz przy pomocy takiej, takiego nadajnika są rzeczywiście zadziwiające. W tej chwili pracuje stymulator z częstością siedemdziesiąt dwa impulsy na minutę. Taka standardowa wielkość, ale jeśli jest to potrzebne pacjentowi, można natychmiast przeprogramować na sto uderzeń na minutę.
Chwila czasu i sto dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć, zmiana wyraźna mm, częstości ukazywania się impulsu. Można regulować szerokość tego impulsu. W tej chwili pięć milisekund, ale można zmienić na pięć dziesiątych, na jeden przecinek dziewięć maksymalną szerokość impulsu i znów to samo widoczne na ekranie oscyloskopu. Po prostu rozmowa z urządzeniem, które pracuje wewnątrz klatki piersiowej chorego.
No i wydaje ci się, że jak użyłeś słowa komputer, to już mnie przekonałeś.
Wielka, uważam, że, uważam, że wielka sprawa. Poza tym przecież to są rzeczywiście niezmiernie ciekawe i precyzyjne urządzenia, bo same elektrody, które wszczepia się pacjentowi, a które muszą stawiać jak najmniejszy opór elektryczny, być trwałe, zakotwiczać się przy pomocy specjalnych końcówek w komorze, czy ewentualnie być naszywane na mięsień sercowy. To jest wszystko bez mała odrębna gałąź wiedzy, nadająca się zresztą na osobny program.
Szanowny panie inżynierze, to oczywiście wszystko prawda i nie mam zamiaru negować potrzeby użycia tych urządzeń i wielkiego postępu, który tu się dokonał, ale zauważ, po pierwsze, dla mnie ideałem byłoby nie przestrajanie zewnętrzne, a reakcja powiedzmy na y, to, co dzieje się w organizmie pacjenta. Potrzeba więcej tlenu, to stymulator sam gęściej podaje impulsy.
Bywa i tak. Są stymulatory, które mają swego rodzaju sprzężenie zwrotne, wykrywają nierytmiczność.
Bywa. Zgoda, tylko że znów jesteśmy na, nie na działaniu na sercu jakby. Zobacz, że pompa jako całość jest sprawna. Zawiódł jakiś drobny mechanizm sterowania i nie można sądzić, że wiesz, przełom w działaniu na sercu dokonał się wtedy, kiedy wymyśliliśmy takie elektroniczne stymulatory. Nie, no wyobraź sobie na przykład sytuację, w której ze sterowaniem jest nawet wszystko w porządku, ale ulega zniekształceniu i zawodzi sam mechanizm. Często jest to proste. No mówiliśmy, dwie komory, dwa przedsionki i tak dalej, i tak dalej, cztery zawory jednokierunkowe. Bywa, że się psują.
No i co proponujesz? Przeszczep oczywiście.
Oczywiście, że tak. Dziś najprostsza sytuacja byłoby, polegałaby na tym, by wziąć zastawkę z innego ludzkiego serca i wszczepić ją w to miejsce ideału. Ponieważ najczęściej jest to niemożliwe, korzysta się z bioprotez tego rodzaju. Naturalna, tyle, że pochodzi od świnki. Zastawka mitralna, trójdzielna.
No tak, i natychmiast y, y, zaczyna się właśnie ta sprawa z protezami naturalnymi. One mają kolosalną wadę w porównaniu do protez sztucznych, mechanicznych, chociażby taką, że istnieje zawsze niebezpieczeństwo odrzucenia takiego przeszczepu i trzeba podawać specjalne leki zwane immunosupresyjnymi po to, żeby tego przeszczepu nie odrzucono.
Jaką? No i podaje się, ale ten problem już zaczyna przestawać być problemem niezwykle istotnym, a prawdopodobnie w przeciągu kilku najbliższych lat padnie zupełnie. Jest to kwestia no, odpowiednich dawek, odpowiednich leków.
Kolejny argument. Zastawka, powiedzmy, czy proteza, nazwijmy to mechaniczna, jest po prostu bardziej niezawodna, lepiej działa. To jest kwestia wielu, wielu lat działania, może nawet czterdziestu, pięćdziesięciu lat, a taka zastawka ile? Trzeba to wymienić po dziewięciu, dziesięciu latach.
dziewięć dziesięć lat. W wielu przypadkach jest to czas i tak nadmiarowy. Danek, ja nie chcę cię przekonywać do końca, ale porównaj ten precyzyjny mechanizm z tym mechanizmem, który był proponowany przez inżynierów. Zastawkę na przykład tego typu, potężna kula z teflonu latająca w jedną czy w drugą stronę. Ewentualnie zawór jednokierunkowy taki, ze strasznymi wystającymi zębami, a przecież jest to wszczepione wewnątrz bardzo delikatnego, mięśniowego mechanizmu. Czy z tym wszystkim
No to są, ja wiem, to są przykłady, kolego, dobrane po prostu tendencyjnie. Za chwilę jeszcze powiesz, że wokół tego następuje skrzepianie się krwi i oczywiście będziesz miał rację, bo to jest, jest to problem rzeczywiście tam, gdzie używa się sztucznych y, organów, że krzew, krew wokół nich krzepnie, ale powiadam, to jest kwestia jak zawsze y, w inżynierii, kwestia czasu i odpowiedniej technologii.
Lekkość, wytrzymałość i tolerancja przez organizm. Oto podstawowe cechy protezy zastawki serca. Niewiele. Ale gdy zdamy sobie sprawę, że pracować musi całe dziesięciolecia bez najmniejszej awarii, że siedemdziesiąt razy na minutę otwiera się i zamyka, że pęknięcie płytki oznaczać może śmierć, wówczas ten prosty z pozoru zawór staje się czymś niezwykłym. I jest nim w istocie. Dysk zastawki wykonano z węgla pirolitycznego, materiału o niezwykłej wytrzymałości. Koszyk powstał ze stopu chromu, kobaltu i wolframu, odlany w jednym kawałku, bez żadnych połączeń, a całość opleciona obręczą z włókna teflonowego, połączona chirurgiczną nicią z mięśniem sercowym, pracuje właśnie tak. Laboratoryjna symulacja to pierwsza próba. W tym teście zastawka pracuje znacznie częściej, większym poddawana jest również ciśnieniom, a mimo to wytrzymuje wiele lat tych tortur, bo wytrzymać musi.
Tajemnica sukcesu polega tu na ręcznej robocie. Wszystko wykonywane jest pod mikroskopem przy pomocy mikronarzędzi. Ręcznie szlifuje się i poleruje koszyki. I tak samo powstaje płytka zastawki. A potem? Potem dziesiątki stanowisk kontrolnych. Najmniejsza rysa to odrzut. Wymiary rzędu ułamków mikrona sprawdza się na mikroskopach projekcyjnych o wielkich ekranach. Mikropory ujawniają się w ultrafiolecie po specjalnej kąpieli w promieniach rentgena. Odrzutów jest sporo, ale te, które przejdą, stać mo- mogą się częścią najbardziej doskonałych konstrukcji, częścią organizmu człowieka.
Najróżniejsze warianty, najróżniejsze badania, badania laboratoryjne, które zapewniają, że powinno to działać bezawaryjnie przynajmniej pięćdziesiąt lat. Węgiel pirolityczny, który jest twardy bez mała jak diament, i model najlepszej w tej chwili na świecie zastawki dwudzielnej, której zaleta polega między innymi na tym, że po otwarciu się te skrzydełka prawie nie, za, nie stwarzają żadnego oporu w przepływie krwi. Jest to tak zwany przepływ wtedy prawie laminarny, czyli liniowy. Sama obręcz tej zastawki również z węgla pirolitycznego i oczywiście w związku z tym koszty takiej protezy są niezmiernie wysokie. To jest wszystko prawda. Są to zabiegi, których masowo jeszcze się nie wykonuje. Niemniej to jest jedyna droga. Stworzenie, pozbycia się najróżniejszych problemów, stworzenia odpowiedniej mechanicznej protezy, która jednak ma poważne przewagi nad protezą biologiczną, po prostu stosowanie ich tam, gdzie jest to potrzebne.
No wiesz, byłbym niewdzięcznym <laughs> dzieckiem współczesnego wieku, gdybym stwierdził, że to się także do niczego nie nadaje. Aczkolwiek w wielu przypadkach odnoszę wrażenie, że dokonuje się tych zabiegów no dlatego, że, że jest jak gdyby inżynierskie rozwiązanie, ale ilość tych rozwiązań świadczy o tym, że nie ma ideału. Także. A poza tym, słuchaj, już nie idzie tylko o to, że krew dziwnie reaguje z zewnętrznym ciałem, z ciałem obcym. Skrzepy. W ogóle dość, dość drastyczna ingerencja w sam organizm. Przypuszczasz, że inżynieria stanęła tak wysoko, że naprawdę w to można uwierzyć do końca? A przypuszczasz, że jeśli można uwierzyć w tę część, która jest najbardziej ruchoma, to może pójść yy, tak daleko, że wyrzucić całą pompę i wsadzić taką, która będzie sztuczna.
Oczywiście, o, oczywiście odpowiedź jest tak i to się, to zostało zrobione. Po prostu są protezy całego serca i są one instalowane.
Tak się zaczęło. Po, o tym, że to przeszłość choćby świadczy fakt, że film jest jeszcze czarno-biały.
A ja myślę, że zaczęło się zresztą dużo wcześniej, wiesz, bo to są już nawet historie z lat dwudziestych, kiedy myślano o podobnych pompach, tylko nie umiano ich zrobić.
Yy,
Problem materiału, napędu i wszystkiego.
tak, no ale, ale w każdym razie yy, wymyślono, że będą to, że będzie to pompa pneumatyczna, że zostanie odwzorowane możliwie dokładnie, zostaną odwzorowane dwie komory serca, cztery zastawki, w środku membrany, no i sprężone powietrze, które tymi membranami porusza. Krew musi napłynąć do komory sama, natomiast potem powietrze dokonuje reszty.
Tyle, że naprawdę nie wiedziano, z jakiego materiału to zrobić. Bo co nie spróbowano, okazywało się, że materiał nie bardzo zdawał egzamin.
Tak, no tu jest his...
W kontakcie z krwią przede wszystkim.
Właśnie, tu jest ta niezwykła cecha biologii, która po prostu przed wszystkim, co obce, broni się na tysiące różnych sposobów. Ale minęły lata i technologia została znacznie udoskonalona. Okazało się, że najlepiej robić to w ten sposób, że nanosi się kolejne warstwy tworzywa sztucznego,
Poliuretan.
poliuretanu.
Mhm.
To jest następnie wkładane do pieca, suszone i tak kil...
To jest na formie jakby, to cały czas to jeszcze nie jest serce. Serce, tak, no.
Oczywiście, o i to jest właśnie już gotowy produkt. Kilkadziesiąt takich warstw cierpliwie y, nanoszonych i suszonych w specjalnym piecu. Po prostu pompa.
Napęd.
I jej konstruktor, y, najbardziej chyba obecnie na świecie y, znany człowiek, mianowicie inżynier Jarvik, który skonstruował szereg modeli sztucznego serca i oczywiście normalna procedura badawcza polegająca na wszczepianiu tego urządzenia najpierw zwierzętom. No a potem tak, ale musiał nadejść taki moment i przyszedł, kiedy człowiek zapragnął eksperymentu ostatecznego, wszczepienia sztucznej pompy drugiemu człowiekowi.
No działało. Działało tam nawet sto, kilkanaście, kilkadziesiąt dni, prawda? I to... Ja myślę, że to nie była tylko kwestia pragnienia, wiesz, no to oczywiście jest w jakimś sensie konieczność. Te przewody wychodzące z ciała na wierzch, prawda, no czymś to trzeba napędzać jednak.
O, konstruktor, konstruktor tego serca Robert Jarvik,
The infection uh, could be serious in the, uh, again, in a human patient compared to an animal. We have a much greater ability to keep the drive lines clean.
który twierdzi, że w chwili obecnej niebezpieczeństwo infekcji, zakażenia na skutek tego, że przewody zasilające serce są wyprowadzone na zewnątrz, jest mniejsze. Jeszcze raz Obraz protezy, którą wszczepiono pierwszemu w świecie człowiekowi. Barney Clark, nieuleczalnie chory, poddał się temu zabiegowi.
Trzeba powiedzieć, odważny był człowiek.
Sama operacja, jak twierdzą chirurdzy, nie nastręcza większych trudności. I to Barney Clark w kilka dni po operacji,
Not at all. It's, it's comfortable.
który mówi, że nie przeszkadza mu świadomość tego, że
The only thing you get used to is I that in this pump. The noise of the pump?
jest to po prostu pompa.
But you get used to that. Does that bother you much in sleep?
Można się do tego przyzwyczaić, mówi.
No, doesn't bother me at all.
Zupełnie mi to nie przeszkadza. Oczywiście wspaniały, dzielny człowiek, który yy, przeżył dzięki tej sztucznej pompie jeszcze jakiś fragment swojego życia.
Cały czas podłączony do czegoś takiego.
Niestety, to jest rzeczywiście to, co zasila tę pompę, jest to po prostu z sporych rozmiarów szafa. Jakkolwiek konstruktor tej pompy twierdzi, Robert Jarvik, że niebawem będzie to już wielkości walizki.
No ale zdajesz sobie sprawę, że problem nie polega na wielkości tutaj, a po prostu na tym, że coś jest na wewnątrz, napędzające maszynę, która znajduje się wewnątrz ciała i przejście czegokolwiek na zewnątrz jest skrajnie niefizjologiczne.
Tak, ale ja sobie zdaję... Tak, ale zauważ jedną rzecz. Z- zaczęło się od protez tylko jednej komory, czyli rozwiązania jakiegoś częściowego właśnie w ten sposób stworzonej protezy, która była y, przeznaczona do wspomagania czy na wyłączania częściowego serca. W środku przepona, zastawki, aż skonstruowano wreszcie ten dwudzielny, dwudzielną pompę łączoną na taki zwykły rzep, który to jednak wbrew pozorom trzyma bardzo dobrze.
Nie, to oczywiście nie jest serce Barneya Clarka, to...
No, to, tak, ale bardzo podobna pompa została w tym przypadku wszczepiona. Przy czym jedna jest rzecz nieulegająca wątpliwości. Tylko sztuczna proteza, proteza mechaniczna jest w stanie wyeliminować te wszystkie problemy moralne, etyczne, yy, które wiążą się z tym, że zawsze na świecie będzie więcej tych, którym serce trzeba wszczepić, aniżeli możliwości uzyskania yy, protezy biologicznej, prawdziwego serca.
Panie inżynierze, ile było operacji wszczepienia sztucznego serca?
Jedna.
Jak długo żył pacjent?
No, kilkadziesiąt dni.
Sto bodajże osiem dni dokładnie. Przy czym yy, pamiętasz, ile było operacji przeszczepu serca?
No, chyba już w tej chwili to są rzędu kilkuset.
I wiesz, że niektórzy żyli lata.
Tak, ale wiem, jakie się z tym wiązały problemy, jakie są nadal, nie mówiąc o tym, że to są ludzie, którzy są do końca życia skazani na przyjmowanie leków przeciwko przeszczepom i tak dalej, i tak dalej.
Ci są do końca życia skazani na przyjmowanie leków przeciwko zakrzepianiu krwi.
Ale tu wracamy znowu do tej, tej rozmowy o tym, co jest lepsze, proteza mechaniczna czy proteza biologiczna.
Owszem. Owszem, i oczywiście proteza mechaniczna to jest dość idealne rozwiązanie, ale jest to dopiero początek niezwykle dalekiej drogi.
A czy wiesz, że czytałem niedawno artykuł, dlaczego pewien bardzo znany i wzięty chirurg przestał dokonywania operacji przeszczepów serca naturalnego? Wyjaśnia to na trzech stronach, używając niezwykle mocnych argumentów.
A wiesz, dlaczego nie ma następnych planów przeszczepiania y, serca sztucznego? Bo stwierdzono, że projekt dobiegł końca. Wydano odpowiednią ilość, niebłahą ilość pieniędzy, powstało, sprawdzono raz na człowieku i jest dobrze. Teraz proponuje się, by sytuacja działania ze sztucznym sercem była taka, że stworzy się powiedzmy odpowiednie miasteczko dla ludzi, którzy y, mają wadę serca, no tak potężną, że spodziewamy się, że trzeba będzie tam dokonać ingerencji. Oni tam żyją pod ciągłym monitoringiem, będą żyli, znaczy, bo to jest projekt. W momencie, kiedy nastąpi tragedia, natychmiast znajdą się na stole, natychmiast w ich klatce piersiowej zacznie działać taka pompa, ale, ale tylko tak długo, powiedzmy nawet rok, dwa lata, aż znajdzie się odpowiednie naturalne serce, bo czegoś lepszego niż natura jak dotąd
No więc właśnie, aż znajdzie się, czyli, czyli będziemy czekali, aż będą fatalne warunki na drodze i będzie po prostu ślisko i mgła albo yy, padał deszcz i wtedy będą ludzie ginęli w wypadkach, będzie można znaleźć odpowiednich dawców, te serca napłyną do szpitala i będzie można je przeszczepić tym, którzy oczekują?